To pilnuj telefonu.
Halo ludzie, przerywa teraz mikrofon? Czy lepiej?
Słyszysz? No, to rozłączam się. Masz kartkę długopis czy, czy jak? Czy... Co?
Tu.
No już, już się rozłączam i Daniel ci wysyła es em esem. No
To czemu w ogóle nie wiem, on chyba już nie, Niemcem się staje powoli, ty.
Jo, ty, ty, a Niemcy to piwosze bardziej, nie?
No, to jest wszystko piwoszem.
<laughs> Ale ja...
Co śmiejesz?
Nic. Coś powiedział, ale nie będę mówić. Wyślij mu adres.
Co powiedział?
Adres wysłać masz tu do nas. Cały napisz. Małgo...
To nie wie, gdzie on mieszkał?
Nie, on nie wie. Napisz mu Małgorzata Zwierzyńska, tu, tu, tu o, i kod podaj, nie? Bo on kodu nie zna.
Co za jaca.
No dobra, napisz mu.
Teraz nie powinno przerywać już. Już mu wysyłam. Ale ten! Ja nie mam wykupionych na niemieckie, bo ja mam na kartę. Ja mu nie wyślę. Łukasz musi mu wysłać. Ja nie wiem, czy on też ma, Łukasz ma. Niemieckie numery?
No kurde, żeby miał kartkę długopisu nie ma nawet, no.
Koleżanka, Asia jesteś? Wyślesz Jackowi adres? Dam ci jego numer. Tylko nie dzwoń do niego po nocach. Oj, przepraszam, odbiło mi się. Tysiące ludzi zna adres, a on... No jo! Tysiące ludzi z internetu zna adres, ale Jaca nie zna.
No.
Tnie mikrofon? Dlaczego? Nie powinno ciąć.
To weź do, do tego.
Tnie mikrofon? Dlaczego?